Wiem, że cierpisz. Przeżyłaś coś niewyobrażalnego. Ale nie pomogę ci, jeśli się nie otworzysz. Panno Walker? Panno Walker?
Fetch!
Proszę, powiedz mi, co się stało.
Okej. Rodzice wzięli mnie na rozmowę, jak odkryli, że mam moc. O, nie miałam. Na szczęście mój brat, Brent, opiekował się mną. Wziął mnie za rękę i uciekliśmy. Kilka lat żyliśmy na ulicy, wciąż w biegu, wciąż w ukryciu. Robiliśmy niefajne rzeczy, żeby zarobić, ale nasza ostatnia fucha w Seattle była gorsza niż wszystkie inne razem wzięte.
No daj spokój. To już ostatnia robota.
Jest załadowane, chodźmy już.
Nie, przecież to dzień wypłaty.
Mm, ile?
Starczy na mieszkanie.
Tak?
Tak. I jeszcze zostanie na birmańskiego kociaka. To jak? Chodź.
To już coś. <laughs>
<laughs> W końcu zaczniemy od nowa. Uda nam się, uwierz.
Cholera, schowaj się!
Co?
Glinę. Zostań, zaczekaj tu. Odciągnę ich.
Nie, nie, stój! Rób swoje i pryskamy stąd. Myślisz, że nikt nas nie znajdzie?
Nikt jak... Nie. Nie, nie używaj mocy!
Nikogo nie zabiję, chcę tylko... Tylko pomóc.
Fetch!
No dobra.
Ej ty! Chodź tu! Spójrz tu! No dalej, spójrz na mnie!
Ech, to konieczne.
Tutaj, Hal! Jedna do sprawdzenia. Dobra, dobra, mała. Tutaj. Widziałaś tu gdzieś gnojka z Irokezem? Znajdę go, jak przeszukam twoją łódź?
Czekaj! Pokazać ci sztuczkę? Brent kazał mi trzymać swoje moce w tajemnicy. Gdyby ktoś dowiedział się, że jestem przewodniczką, przymknęliby mnie. Tamtej nocy się nie bałam. Miałam użyć mocy, żeby wykonać zlecenie, a potem mieliśmy zwiać. Bylibyśmy daleko, zanim dozowcy zdążyliby przybyć na miejsce. Oh, brakowało mi tego. Dalej, kryjówki, gdzie się ukrywacie? Uciekłam mu. No dobra, śmigłowiec mnie nie widzi. Mogę iść.
Brent, jesteś cały?
Tak, ale jak zaczęłaś świecić, zrobiła się afera. To niebezpieczne, musimy uciekać. Dozowcy tu idą.
I co z naszymi planami? I z moim kotem? Powiedz, co trzeba zrobić, pomogę.
Ach, dobra, ale pośpiesz się. Apartament na rogu trzeciej i Stone. Włam się i zabierz czerwoną torbę.
Okej. Co w niej jest?
Przynieś ją, a odpłyniemy łódką pełną forsy.
<laughs> To mi się podoba. Spoko, damy radę, brachu. Zawsze jesteśmy jeden krok przed nimi.
Tylko pośpiesz się. Nie darowałbym sobie, gdybyś trafiła do więzienia D O Z.
Elegancko. Zamknięte. Puk, puk! Co?
Żadnych świadków! Zabić ją! A walizka? Najpierw trzeba ją zabić!
Ja chcę tylko tę czerwoną torbę!
Gdzie jest torba? Hmm. Ach, cholera. Cześć. Podładuję się. Będzie mi to potrzebne. Okej.
Fetch, jesteś cała? Byłaś tam? Co się stało?
Jacyś Ruscy bawili się bombą.
Cholera, rekiny. Znaleźli go.
Kogo?
Mojego szefa. Jak wiedzieli o apartamencie, to wiedzą o naszej łodzi. Chodź!
Dobra, grzej silnik, zaraz tam będę.
Przepraszam, naprawdę chciałem ci kupić tego kota.
Spoko, brachu. Następnym razem.
Fetch, nie zbliżaj się do łodzi. Kręcą się wokół niej uzbrojone rekiny.
Co? Zaraz tam będę!
Nie! Jeśli dostaniesz przy nich ataku paniki, to cię porwą.
Wszystko pod kontrolą, nie bój się. Dobra, kończ tę gadkę i się chowaj.
Podejrzana w polu widzenia! Chcę wiedzieć, skąd dochodzi ten hałas. Nie mam dojścia do podejrzanej! Cel jest tam!
Brent? Brent! Brent! No dalej. Gdzie jesteś? Nie. Szlag. Potrzebuję cię. Jak zaczynało mi odbijać, myślałam o Brencie. To mnie uspokajało. Trzymam się dobrych wspomnień. Pierwszej nocy w Seattle skryliśmy się przed deszczem pod wiaduktem. Czytaliśmy komiksy przy latarce, aż zasnęliśmy. A później jakiś typ chciał ukraść nasz skromny dobytek. Chciałam, żeby za to zapłacił. Tej nocy ustaliliśmy zasady. Pierwsza z nich – nie używać mocy. Nigdy. Rzeczy przepadły, ale cały czas mieliśmy siebie. Nie powinnam była używać mocy! To przeze mnie go zabrali! Przeze mnie! Odbiło mi!
Te haluny bardzo mnie zmieniły. Budziłam się z nowymi mocami i moje ciało rwało się do walki, ale umysł poddał się.
Doceniam szczerość, panno Walker. Zróbmy przerwę. Może pokażesz mi te swoje nowe zdolności? No chyba chcesz nad nimi zapanować, prawda? Po to tu przecież jesteś.
A czy ja wiem? Jak ostatnio ich użyłam, to...
W takim razie zaczniemy od podstaw. Będę obserwować twoje postępy stamtąd. Tylko proszę cię, pamiętaj, nie bądź głupia.
Głupia? Głupia to moje drugie imię.
Nieprawda, Walker. Przetrwałaś. Każdy ma jakąś słabość. Tylko trzeba ją znaleźć. Proszę bardzo. To dopiero początek. Ale świat nie będzie na ciebie czekać. Czasami trzeba działać instynktownie. No, całkiem nieźle jak na początek. Co pani powie na nieco ciekawsze cele? Imponujące, prawda? Te hologramy są niezwykle realistyczne. A teraz proszę je zabić.
Nie będę tak bezmyślnie strzelać, okej?
Ich twórca, Eugene, też przewodnik, nie ma nic przeciwko.
Ale po co?
Chodzi o przetrwanie. Nie tylko pani, ale wszystkich, którzy nie mogą się bronić. No dalej, ochroń go. Bardzo mnie cieszy twoja waleczna postawa. Przekonajmy się w takim razie, co potrafisz. Czas ucieka. Znajdź zakładnika i go uwolnij.
Dobra robota. Niedaleko stąd ukryłam kolejnego zakładnika. Musisz go szybko uratować, inaczej umrze. W mękach.
Jakiś obdartu się tam kręci.
Twój wynik w tym teście nie rzuca na kolana. Spróbuj jeszcze raz. Trzeba sięgnąć granic swoich możliwości. Podstawowe szkolenie za panią. Ale czy jesteś wytrwała, panno Walker? Czy będziesz walczyć w obliczu przeciwieństw? Czy może skulisz się w kącie? Anga, panno Walker. Oto kolejny nieszczęśnik. Ciągle ich przybywa, nieprawdaż?
Mam cię! Du- Duszę się!
Pośpiesz się, nowy zakładnik ledwo zipie.
Dalej, Fetch, dasz radę!
Trzeba znowu pośpieszyć na ratunek.
Okej, jest dobrze.
Szybko, panno Walker, czekają następni. Byłoby przykro, gdyby zginął, prawda? Przygotuj się.
Zaczynam to ogarniać.
Oto następna bezbronna istota. Przygotuj się na duże wyzwanie. Powodzenia.
Spadajcie stąd! Udało się!
Więksi, silniejsi i szybsi. Zaraz tu będę. Twoja akcja ratowania zakładników była zadowalająca. Twoje osiągi są punktowane. Podam ci osiągnięcia pozostałych przewodników, żeby cię zmotywować do rywalizacji. Treningów nigdy dość. Nie chciałabyś ich wszystkich pokonać?